Jeśli wybierzecie się na włóczęgę bez namiotu, bez czegokolwiek, tylko z jakimś małym chlebaczkiem albo tylko z nożem w taką ładną pogodę jak teraz i przyjdzie Wam spędzić noc gdzieś poza domem, szukajcie lasu, jakiegoś młodnika, z tym, że z gęstym drzew z gęstymi koronami. One, podobnie jak chmury, zatrzymają ciepło i w takim lesie jak ten można się spokojnie zwinąć w kłębek i zasnąć gdzieś na ściółce i do rana to ciepło powinno zostać utrzymane. To zdecydowanie nie jest pogoda na spędzanie nocy pod gołym niebem. Ponieważ jest połowa marca, temperatura w nocy prawdopodobnie spadnie kilka stopni poniżej zera. Pamiętajcie, że zimne powietrze zachowuje się trochę jak woda. To znaczy, jeśli będziecie w górach, zimne powietrze opada w dół i spływa po koronach drzew w jakieś tam miejsca na dole. Dlatego jeśli ułożycie się spać w miejscu, powiedzmy, gdzie dwa stoki gór się tak schodzą, możecie być pewni, że zmarzniecie na kość, ponieważ właśnie tam zimne powietrze będzie spływać po koronach drzew. Natomiast jeśli będziecie w lesie pod koronami, mimo wszystko powinno Wam być ciepło. Natomiast plaże na przykład nad jeziorami są w takim wypadku bardzo zimnym miejscem do spania. Dobrym miejscem na nocleg może być ambona myśliwska. Zwłaszcza jeśli nie wieje zbyt silny wiatr, ponieważ zwykle jest tam dość szczelin, żeby się ten wiatr przedostawał do środka i wywiewał wszelkie resztki ciepła. Tym niemniej, jak widzicie, ambona przeważnie posiada zamykane okna, dzięki czemu w środku będzie i tak dużo cieplej niż na otwartej przestrzeni. W środku przeważnie też są jakieś ławki czy coś w tym rodzaju, na których można się zwinąć w kłębek i zdrzemnąć.
窓から見える爽やか秋風の山を回るやあの鐘の声。
Podczas wchodzenia lepiej uważać, ponieważ często ambony mają tutaj przepróchniałe deski, stopnie. Proszę bardzo. Prawda? I tutaj, gdybym się oparł, na pewno zleciałbym na dół. Natomiast jeśli ktoś się boi spać na dole, albo go mrówki oblezą, albo nie wiem, myszy po nim będą łazić, to jest to znakomite miejsce, w którym poczuje się bezpieczniej, ponieważ tu ani dziki, ani wilki, ani nosorożce go raczej nie dostaną. Najniebezpieczniejszym organizmem, który możemy spotkać w trakcie takich wędrówek, jest drugi człowiek. Na szczęście naprawdę niebezpieczne egzemplarze trafiają się bardzo rzadko i mam nadzieję, że ani ja, ani nikt z Was na coś takiego nie trafi. Opuszczając ambonę myśliwską czy jakiekolwiek inne miejsce biwakowania, pamiętajmy, żeby zostawić je w takim stanie, w jakim je zastaliśmy, a najlepiej w nawet jeszcze lepszym, czyli nie przejmujcie się, że to nie nasze śmieci, więc je zostawimy, ale warto je zebrać na kupkę, warto je odnieść do jakiegoś kosza, jeśli będzie w pobliżu, nawet jeśli, tak jak powiedziałem, nie są to nasze śmieci, tylko ktoś je zostawił.
Jeśli zamierzacie spędzić noc gdzieś na świeżym powietrzu, to pierwsze co należy zrobić, to sprawdzić, jaka jest pogoda za oknem i jaka jest prognoza pogody. Ziemia nocą oddaje ciepło, które zgromadziła w dzień i czyni to niestety bardzo szybko. Jeśli w przypadku takiej pogody, jak jest teraz, czyli bezchmurnej, ciepło wypromieniowywane jest po prostu w kosmos i temperatury spadają bardzo szybko do bardzo niskich wartości. Jeśli nie chcecie dźwigać namiotu, można kupić płachtę jakąś i rozciągnąć ją na sznurkach. Płachtę taką rozwieszamy na sznurkach rozpiętych między drzewami. Zaczynamy od wysokości głowy, bo wiadomo, że zawsze to opadnie trochę, można nawet wyżej zacząć. Rozbijamy ją najlepiej niesymetrycznie, czyli z jednej strony jest krótsza, z drugiej dłuższa. Chroni to jako tako przed deszczem, ale przed zimnem nie chroni, dlatego nie polecam takiego czegoś. Mimo że namiot waży trochę więcej, jednak zawsze to jest lepiej spać w namiocie. Pamiętajcie o tym, żeby mieć karimatę. Drugim ważnym elementem wyposażenia jest śpiwór. Jeśli chodzi o takie płachty, one mają kółka, prawda, takie wnitowane, żeby można było przewlec sznurek, jakąś linkę i przywiązać, rozpiąć to między drzewami. Natomiast jeśli nie mamy takiego kółka, to praktyczną metodą jest włożenie tutaj kamyka. Ja akurat mam kapsel, bo w okolicy nic takiego nie znalazłem. Zawiązanie w ten sposób.
I tak można nawet zrobić hamak i wiedzieć, że i wiemy wtedy, że to nie zejdzie. Natomiast taka płachta ma jedną przewagę nad namiotem. Można pod nią rozpalić niewielkie ognisko. Prezes, mam nadzieję, że to dobrze zmontujesz. Jeśli wybierzecie się w... O! Cholera. I stwierdzicie, że spędzicie noc poza domem. Nie. Źle, jeszcze raz. Cholera. Dlaczego wtedy nie włączyłem kamery? Uff. Jeśli ktoś się bardzo uprze, można zbudować... Nie. Jeszcze nie, jeszcze nie to. O szałasie będzie później.